Bardzo proszę wszystkie zespoły, bardzo proszę lub przedstawicieli, jeśli są pojedynczo, zapraszam serdecznie. Śmiało. Tu może na tej linii twarzą do trybun.
Gratulacje. Wszystkich nie będzie brawo.
Miejsce dziewiąte, Prochota Team 2.
Pierwsze jest lepiej.
Miejsce siódme, Wesoła Kompania. Bardzo proszę zespół Stobrawy cały, bardzo proszę. Zespół Stobrawa.
A żaba tutaj. Znowu awans.
Gratuluję.
Tak, to mój zespół. Kierownik.
Na szóstym miejscu Falak SA. Miejsce czwarte, to ta porażka dzisiejsza zadecydowała. Miejsce drugie.
Pisałeś od razu wszystko w jednym. Dwa w jednym.
A kto wygrał ligę? No właśnie, Flaxpol. Bardzo proszę wszystkich zawodników. Bardzo proszę. Śmiało, śmiało. Trzy kroki do przodu.
Gratuluję.
Co masz? A mały ten, co jest. Otworzymy na zakończenie.
To tak na święta.
Tak.
Jeszcze chwila dla mediów. Zdjęcia są koniecznie potrzebne.
Nie przyzwyczajony.
Flaxpol 27 bramek. Najlepszym zawodnikiem pierwszej ligi wybrany. On się tego nie spodziewał. A najlepszym...
Że gdzie indziej będziesz lepszy, ale jak na halówce, to też ci gratuluję. Dziękuję bardzo.
Zdań, no i też czuję się taki troszkę upoważniony, bo przypominam sobie jeszcze, jak byłem dyrektorem OSiR-u, że tutaj spędzałem troszkę więcej z wami czasu, ale najważniejsze, cieszę się, że tyle radości przynosi ten turniej. Dziękuję Andrzejowi Olechowi za kontynuację tutaj tego turnieju.
Wydaje mi się, że jednak z roku na rok poziom turnieju jest coraz słabszy. W poprzednich edycjach walczyło kilka drużyn o mistrzostwo. Wydawało mi się, że jak w poprzednich latach będzie więcej drużyn do końca walczyło o mistrzostwo. No jednak troszeczkę inaczej to wyglądało.
Idealnie się to wszystko wpisuje w to, co się zaczyna za tydzień w naszej piłce. No i cieszę się, że w piłce nożnej każdy znajduje dla siebie miejsce. Do zobaczenia za rok, tak panie burmistrzu? Już jesienią, aha, no już jesienią, dokładnie. Kolejna edycja.
A tu jest jeszcze niespodzianka od prezesa, bo nie powiem, od prezesa klubu Rybaczówka, który serdecznie zaprasza wszystkich piłkarzy na
To jest niemożliwe. Czekaj, jeszcze nie, czekaj, jak ja... No. A, Kowal to już tam nic nie będzie. Tak. Dawaj, ja też chcę być. Dawaj, ja
Leje się, leje się, panowie.
Pomalutku.
No, oceniam, że halówka była udana w tym roku. Turniej był dobrze zorganizowany, drużyny były bardzo mocne. Bardzo ciężko się grało, no ale jakoś utrzymaliśmy te piąte miejsce i jesteśmy zadowoleni.
Jesteśmy zadowoleni z swojej postawy. Skuteczność nie była najgorsza, ale zabrakło, za dużo było indywidualizmu w drużynie i przez to drugie miejsce. Dzisiaj tak samo było widać, czterech tylko było na boisku, nie było zmiany i też ten remis.
No, w tej edycji nie spisaliśmy się tak jak oczekiwaliśmy, myśleliśmy, że zajmiemy wyższe miejsce niż teraz. W tamtym roku lepiej nam wychodziła gra, teraz przeciwnicy okazali się lepiej zorganizowani od nas i niestety walczyliśmy o utrzymanie, a nie o wyższą lokatę.
No właśnie, czego zabrakło?
No nie wiem, doświadczenia może.
A skuteczność?
Jesteśmy, skuteczność też, ale jesteśmy jedną z najmłodszych drużyn, to jeszcze wszystko przed nami.